Sprawdzajcie ten projekt, to płyta dnia jak w życiu, a dziura jak napoje. Z lekkim opóźnieniem, ale zrobiliśmy swoje. Siemanko po raz drugi, różne miejsca mapy. Patryk mówi:
Elo, elo, tu Ryfa Ri, twoja stara team, Real Gang Family, W C K. Zapraszam was serdecznie do sprawdzenia projektu Siła w rapie. Siemanko, że się zgodziłeś, Volume dwa. Występuję tam w zacnym składzie z dziewczynami. Grrr.
Siemanko, z tej strony Vin Vinci. Chciałbym zachęcić Was do sprawdzenia płyty Siemanko, że się zgodziłeś, Siła w rapie. Yy, można mnie tam usłyszeć w kawałku Stąd, L D N, pozdro.
Siemano, siemano, Amlik S P W z tej strony. Serdecznie chciałbym zaprosić do zamówienia płyty Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa. Jest na grubym kocie, pozdrówki.
Z tej strony Podtekst. Zapraszam wszystkich do sprawdzenia najnowszej płyty Patryka, Siła w rapie. Elo.
Siemaneczko, z tej strony Jaźwa. Chciałbym was serdecznie zaprosić do sprawdzenia projektu Siła w rapie. Jedyneczka już jest zrobiona, dwójeczka już niedługo wjeżdża. Siemanko, że się zgodziłeś, czekajcie na to, bo materiał jest naprawdę gruby.
Elo, elo, siemanko, że się zgodziłeś dwa, czekajcie na to. Yo.
Siema, z tej strony Pepo Bakalia, Legnica Front. Zapraszam do sprawdzenia podziemnej produkcji Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa, słyszymy się już tam niebawem. Salut!
Siemano, zachęcam do sprawdzenia płyty Siemanko, że się zgodziłeś dwójka. Znajdziecie tam dużo rapu, dużo pasji, dużo miast. Pozdrówki od Walusia, miasto Kluczbork, Piona.
Cześć wszystkim, chciałabym Was zaprosić na premierę najlepszego podziemnego projektu, na premierę płyty Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa, gdzie nagrałam numer wraz z Kwiatkiem i Sakwą. Kawałek nazywa się Zakłóciny. Ja jestem Paula, no i słyszymy się już wkrótce. Do zobaczenia.
Siemanko, z tej strony Jaro Fox z miasta Wysokich Lotów. Zapraszam was na drugą edycję składanki Siemanko, że się zgodziłeś. Ja się zgodziłem. Piona.
Siemano, z tej strony Kamrat K M Z. Zapraszam wszystkich do sprawdzenia nadchodzącej płyty Siemanko, że się zgodziłeś dwójeczka. I co, widzimy się, nie? Siema, siema, elo, K M Z.
Siemanko, z tej strony Smyku C Z P, zapraszam na projekt Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa. Zapraszam, będzie grubo. Yo.
Siema, z tej strony Burki. Już niebawem płyta Siemanko, że się zgodziłeś, część druga, na której będzie można usłyszeć też mnie. Pozdro.
Siemanko, Wojtas O D S z tej strony, zapraszam do sprawdzenia projektu Patryka Pan Rapu. Siemanko, że się zgodziłeś dwa, jestem tam, pozdrawiam.
Siema, siema, tu Zyga. Zapraszam was do sprawdzenia albumu Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa. Jedyny taki projekt w Polsce, Siła w rapie, będzie się działo.
Siemanko, z tej strony Unikatos, miasto Ostrołęka. Sprawdzajcie Siemanko, że się zgodziłeś, Volume dwa. Słyszymy się na płycie. Pokój.
Siemanko, że się zgodziłam. Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa. Zajebisty projekt podziemia, na którym będę również i ja, Amnezja.
Siemano Soprano, z tej strony Skopek, reprezentant Legnica. Zapraszam wszystkich do sprawdzenia Siemanko, że się zgodziłeś dwa. Siła w rapie.
Siemanko, z tej strony J Z N, ekipa Netmit prosto z Łodzi. Zapraszam wszystkich do sprawdzania podziemnej produkcji Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa. Będzie istny rozpierdol, czekajcie, pozdro.
Elo, tu Lucha z Legnicy. Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa już niebawem. Sprawdzajcie ten projekt, jestem na tej płycie. Yo.
Elo, zapraszam do sprawdzenia projektu Siemanko, że się zgodziłeś dwa, Legnica Piekary, S P W.
Siemanko, z tej strony Globus Głogowskiej ekipy Gothic Squad. Chciałbym was serdecznie zaprosić na płytę Patryka Pana Rapu oraz B dwa Beats. Siemanko, że się zgodziłeś dwa. Już niebawem, elo.
Siemanko, z tej strony Kuba Kubaku, zapraszam do sprawdzenia płytki Siemanko, że się zgodziłeś, Volume dwa, Siła w rapie.
Siemanko, z tej strony Kleniu, reprezentant Kartek z rejonu pięćdziesiąt osiem sto Świdnica. E, dzięki Patryk za zapro, dzięki Pitu za beat. E, polecam sprawdzić, siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa. Pamiętajcie o tym, siła w rapie. Siemano!
Cześć, siemano, z tej strony Paradox Woman. Zapraszam Was serdecznie do sprawdzenia projektu Siemanko, że się zgodziłeś Volume dwa, na którym znajdziecie nasz wspólny kawałek ze mną, maskotem, Stecem oraz Luchą. Pozdro, słyszymy się.
Siemanko, że się zgodziłeś z numerem drugim. Ja jestem Grymas, Kraśnik, Burda Brand. Zgodziłem się, a co?
Siema, siema, z tej strony Sakwa W R O. Zapraszam do sprawdzenia projektu Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa. Jestem na tym projekcie Ema.
Siemanko, tu Erecki, projekt Stereografia Legnica. Sprawdzajcie projekt Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa.
Witam, z tej strony Szymkus z Kępinia, Rap Samu, ten W J. Jestem obecny na mixtape'ie Siemanko, że się zgodziłeś Volume dwa. Zapraszam, pozdrawiam.
Siemanko, z tej strony Ciuki, reprezentuję Bochnię. Zapraszam was do sprawdzenia nowej płyty Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa. Elo.
Siemano, z tej strony Taksifan. Zapraszam Was serdecznie do sprawdzenia projektu Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa, na którym się zjawiam z Ryfą Ri i Amnezją. Pozdro.
Siemanko, że się zgodziłeś, część druga, jestem tam, Blumę.
Siemano ludzie, z tej strony Kasjo Z B K, reprezentant Ząbek, Z B K Crew. Nadaję tu do was Królestwa Konopi. Słuchajcie, zapraszam was do sprawdzenia najnowszego projektu Siła w rapie, Siemanko, że się zgodziłeś, Vol dwa.
Siemaneczko, tu Soberman, W W A Bielany. Serdecznie zapraszam na Siemanko, że się zgodziłeś Vol dwa.
Siemanko, z tej strony François Hetman, podajcie nowy projekt Patryka Fana Rapu, Siemanko, że się zgodziłeś dwa.
Siemanko, z tej strony Stecu, zapraszam do sprawdzenia projektu Siemanko, że się zgodziłeś dwa. Ja również się zgodziłem, pozdro.
Siemanko, że się zgodziłeś, to reprezentant Siła w rapie dwa. Sprawdź.
Siemaneczko, to D J Goodface. Zapraszam na projekcik Siemanko, że się zgodziłeś, dwójeczka już niebawem u was na głośnikach. Elo.
Siemaneczko, z tej strony BituBeatz, miasto Ceramiki, Bolesławiec. Chciałem was zaprosić do sprawdzenia albumu Siła w rapie, Vol dwa. Siemanko, że się zgodziłeś. Pozdrawiam.
Siemanko, że się zgodziłeś. Jestem pomysłodawcą tego projektu na płycie pięćdziesięciu dziewięciu artystów z trzydziestu miast. Zapraszam sprawdzić. Rap w podziemiu ma się dobrze. Elo!
Lata na kwadratach i furach, na rejonach i blokach. Słuchają tego za miedzą i za murem po wyrokach. To nie plastik czy brokat, tylko rap z życia wzięty. Jak myślałeś, że na pokaz, no to jesteś pierdolnięty.